Stanisław Jachowicz. Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawie. Zanadto się jadło. Co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w Łóżeczku i nic jeść nie będziesz. Klejczek i basta. Broń Boże, kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapyta koteczek, lub z ptaszka małego choć parę udeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek. Kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Koteczek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was, Boże.